We vlogu między innymi zaglądamy na strych, wyrzucamy rzeczy, idziemy pierwszy raz na basen, pyszne lody i dużo rozmów.
Hał, hał, miau, miau.
Dobry. Kto tu wstał i z samego rana obiera cebulę?
Ja, ja, ja. Nie ma, nie ma.
Jest, jest przecież. Pięknie. To jest Marysi pasja, obieranie cebul. Dobry, zapraszam was na vloga. Jak widzicie, mam słuchawki, bo ja oczywiście z samego rana montowałem dla was vloga i też trochę dla nas, bo wiadomo, to, że to jest cudowna pamiątka. Na śniadanko jajecznica z ketchupem. A tak naprawdę to Martyna tak lubi jeść i uczy tak moją córeczkę. Ale generalnie ja tego nie popieram. Robimy porządki. Zabierają dzisiaj takie gabaryty w duże rzeczy. Więc wynosiliśmy starą szafę i takie rzeczy. Pokaż, co ty tam masz? Znaleźliśmy takie starodawne. To ma z pięćset lat takie.
To nie jest starodawne, Mateusz, to jest rok dwutysięczny, myślę.
<laughs>
Ja dwutysięczny.
Taki. No.
I takie kurczaki.
Takie kurczaki, kury.
A Marysia bardzo kocha kurczaki.
No ale ten to faktycznie jak kura, co?
Takie ku, ku, ku.
Taka prawdziwa kura.
I jajo. Robimy, słuchajcie, porządki i jest tutaj mnóstwo takich starodawnych rzeczy. Strasznie dużo tego. Tu są takie też starodawne, na przykład ten śpiwór ma, myślę, że ze sto lat. A znaleźliśmy coś, czego szukałaś?
No to zaraz się okaże, bo ja nie wiem, czy to jest rożek.
No, ja myślę, że jest.
Tak?
Patrz.
No jest ten rożek, jest. Ekstra, bo ja z Marysią go użyłam może raz, w ogóle jaka tu plama jest chyba od mleka. Raz ją, raz ten rożek użyłam, a że Tosia się ma urodzić też w
Tylko wypierzemy, nie?
Ja, ja.
lato, to bez sensu, żebym kupowała.
Ja.
No.
Właśnie będziemy sobie jeść obiadek. Martyna zrobiła taki makaron pomidorowy. Yy, Marysia już je i zobaczcie. Marysia je z obrazkiem, z kolorowanką, a w tej kolorowance jestem ja, Martyna i... Kto to jest? To? Ja! Tak, Marysia potrafi, ostatnio mówi ja.
My mamy Z, mm,
Tak mięśnie to wygląda.
no bo to jest, to jest y, sos orzechowy Thermomixa, a Marysia ma z kurczakiem.
Aha. Okej, a to mięso, to co to jest ta wege?
No to są orzechy.
Z orzechów. Aha, to nie jest ten sojowe.
Nie, to, jest, to są orzechy.
Aha. A co ty tam pysznego jesz? Mmm, ale masz piękną buźkę.
Tutaj minkę zrobiła. Taką poważną, co?
Co my tu rysujemy? Pokaż, poczekaj. O, tutaj jest. Tata, mama i ty. Tak. Rysujemy, rysujemy, na, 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 na. Rysujemy, rysujemy, na, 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 na. Ciup, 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 ciup. Jakie plany na dzisiaj? Oprócz tego, że dzisiaj sprzątaliśmy górę, czego dużo, za dużo nie nagrywałem, bo no, byłem w takim ferworze, ferworze sprzątania i bardzo dużo udało nam się posprzątać, bo też do, to jest strych, jak to się nazywa?
Co mam narysować? Żabę? Taki pawlacz?
Pawlacz, no tego pawlacz trochę oczyszczaliśmy. Planujemy z Marysią jechać zaraz na basen.
Małpkę? Nie potrafię małpki narysować.
Dawno nie byliśmy na basenie, a bardzo go lubimy. Marysia też bardzo lubi, ale pewnie nie pamięta nawet, jak to wygląda.
Może tata narysuje małpkę.
I to, co jeszcze na dzisiaj mamy zaplanowane, to y, przygotować dostawę do Panda Concept Store, gdzie są nasze świece. Y, trzeba popakować trochę rzeczy. I co jeszcze dzisiaj?
Muszę ciuchy oddać do sklepu.
A, dostaliśmy ostatnio bardzo fajne książki, to przy okazji pokażę wam. W ogóle słuchajcie, ostatnio dostaliśmy y, Jano i Vito od wydawnictwa Mamania y, i powiem wam, że my jesteśmy zachwyceni tymi książkami. Dostaliśmy takie trzy książeczki i one są y, w, na, w ogóle na, na teraz dla Marysi idealne. Tutaj mamy te o telefonie taty, który korzysta z telefonu. Y, tu u lekarza i Vito idzie do żłobka. I w ogóle super tematyczne, bardzo ładne ilustracje, są naprawdę oryginalne. Martynie może się aż tak nie podobają, natomiast mi się bardzo podobają te ilustracje, są takie bardzo nowoczesne.
Jest bardzo wcześnie, ale Vito już nie chce spać. Dzisiaj czeka go coś zupełnie nowego. Vito wchodzi do sypialni mamy i taty. Rodzice jeszcze śpią. Vito daje buziaka mamie i tacie o takiego. Tak?
<laughs> Gotowa jesteś, Marysia?
Mama otwiera oczy.
Jedziemy na basen! Proszę bardzo, to dla Marysi. Wszystko mamy?
To jedziemy! Dasz radę? Dobra. Pa, mamo! Powodzenia, nie, za, nie narób się. Ogólnie dawno nie byliśmy na basenie, więc yy, się trochę nie mogę doczekać Marysi reakcji, bo ona ostatnio się tak cieszy wieloma rzeczami, yy, a basen pewnie zapomniała, jak to jest. Brum, brum. Mieliśmy problem, żeby zaparkować. Krążyliśmy kilka razy, ale się udało. Mam nadzieję, że to nie na basen tyle osób, bo tutaj też jest w ogóle takie centrum edukacyjno-rekreacyjne. Piłka nożna, jakieś mnóstwo różnych rzeczy. I mam nadzieję, że na basen to tam... Aj, na zdrówko! Aj, na zdrówko! Zobacz, kto tam jest? Ty! Yeah! Jesteśmy już po? Podobało ci się, Marysia? Fajnie było. A co robiłaś na basenie? Ból, ból, ból? A łaj, łaj? Ui, ui? Więc my jesteśmy już po basenie, tak? Fajnie było. Była na początku bardzo ostrożna Marysia, ale później już naprawdę taka odważniejsza, wygłupiała się. Nawet e, załapała pływanie i machała nóżkami pod wodą. Pięknie, fajnie było. Jesteśmy już w aucie i jedziemy do domu. Nie było tak dużo ludzi, jak ym, się mogłoby wydawać. Pełno aut, pełno ludzi, ale przyjechali wszyscy na event jakiś ym, kul- kulturystyki. Wszyscy jacyś tacy napakowani, sylwetki zrobione, y, pomalowani na pomarańczowo. No, więc tam dużo ludzi było, a my mieliśmy takie pustki na basenie, więc bardzo przyjemnie. Myślę, że dużo ludzi też się trochę przestraszyło tych samochodów i tego jest, że tak jest pełno. I tak naprawdę dlatego nie pojechali na basen. A było w miarę pusto, przyjemnie.
Co najlepiej po basenie? Na lody! Przyjechaliśmy do ulubionej, ulubionej na lody i w ogóle to jest taki chyba dzień z tatą. Więc Marysia ma mango lassi, tak kawałeczek, to nie taki cały lód w lodzie. A ja mam chałwę z migdałami i słony karmel. Marysia je kolację i teraz sprząta po sobie. Ale zażyczyła sobie dokładki mango.
Mam.
Mango, powiedz. No, poopowiadaj, jak tam twój dzień?
Pytasz się, jak mi minął dzień?
Mm.
<laughs> Nie, ogólnie to fajnie, bo znowu udało się zrobić to, co zaplanowałam ja.
<laughs> No. Mm, super, a co ci się zajęło?
No bo ty się już chciałeś wymigać z tego sprzątania. Ja już słyszałam przedwczoraj i wczoraj, że tak nie za bardzo chcesz.
O rany, no.
A ja miałam, tak, miałam taką potrzebę dużą, żeby ogarnąć górę, ponieważ tam jest mnóstwo gratów, a wśród tych gratów są rzeczy, które będą potrzebne dla Tosi. I tak na przykład nie mogłam znaleźć rożka po Marysi, nie mogłam znaleźć prześcieradeł. I wiedziałam, że jak tam posprzątamy, to to znajdziemy. No i dzisiaj przyjechała moja mama i pomagała Mateuszowi ogarnąć. Słucham.
A więc przyjechała mamy, mama Martyny i nam pomagała właśnie ogarnąć. Tam też było dużo takich na Pawlaczu rzeczy właśnie rodziców Martyny.
Mhm.
Twojej rodzinki ogólnie.
Tak.
Ale głównie sprzątaliśmy pokój, który nazywamy magazynem i Martyny stary pokój.
Czyli mój stary pokój.
No, a teraz zaraz będziemy się z Marysią kąpać. Zanim, jak zrobi przemeblowanie generalnie, to, to zaczniemy się kąpać. Yy, no i mimo, że jest jasno, to już jest późno.
No jest przed dziewiętnastą.
Co ty kombinujesz, Marysia?
Weź. Myślisz, że ona nie spadnie?
No, nie wiem, czy spadnie, czy nie spadnie, ale zobacz. W razie czego ją złapię.
Złapiesz?
A zobacz, co ona idzie gadać chyba z sąsiadami.
Mhm. Do kogo dzwonisz? Do taty?
Powiedz halo. A nie ma. <laughs>
Nikt nic nie mówi. O.
Gdzie jest moja żaba?
Ja. Ja, ja.
<laughs> Ty? Ty jesteś moją żabą. Na dobranoc wybraliśmy książeczkę Jano i Wito. Tak? Idziemy sobie czytać. Dobranoc. Uspałem Marysię, to znaczy, o rany, ja się ciągle mylę. Nie uspałem Marysi, tylko przeczytałem, przeczytałem Marysi książeczkę, no i em, sama zasnęła.
Położyłeś ją może spać, o bardziej, co nie? Jeszcze brakuje tego elementu, że nie leżymy obok niej. Ty nie leżysz obok niej?
Mhm.
I że wiesz, tylko czytasz książkę. Na przykład ona, ty siedzisz, ona leży, czytasz książeczkę i wychodzisz. Bo ona niestety nadal potrzebuje... Znaczy, no to jest super, że ona potrzebuje tych przytulasków.
No, ona potrzebuje bliskości, no. Potrzebuje, yy, znaczy ja nie wyobrażam sobie inaczej na razie czytać książeczki z nią, jak nie w łóżku, no bo jak jej pokazywać obrazki i czytać?
Mhm.
Wiesz, o co chodzi.
No faktycznie, no mogłoby być trudne.
To jest, no nie wiem jak to ludzie, jak wy macie jakieś tipy, to po, możecie pisać.
Ale y, wiesz, no na przykład jak twój brat usypia trójkę dzieci, no to czyta jedną książkę wszystkim. Chyba, nie wiem w sumie, tak sobie myślę, że jak ktoś ma dwójkę dzieci albo trójkę w jednym pokoju, no to przecież siada i czyta jedną książkę, a nie trzy.
Nie wiem też. No tak, ale przy półtorarocznym dziecku, który...
Dwuletnim już, ej, ona za dwa miesiące będzie mieć dwa lata.
No, siedzimy sobie już, zjedliśmy kolację i oglądamy i pokażę wam co. Samochodozę. Kiedyś oglądaliśmy z Martyną tą samochodozę. Generalnie mm, jakoś tak nas to tak, ja nie wiem, tak chyba interesuje to oglądanie takich dram.
Jakoś rok temu, co?
<laughs> Nie wiem, ale ciekawie się to ogląda. E, ty czemu w ogóle oglądasz to?
Ale może powiedz kto, co to jest ta samochodoza? No to jest taki kanał na YouTubie prowadzony przez takiego Wojtka, który pokazuje patologię parkowania samochodów, jeżdżenia po chodnikach, jeżdżenia w miejscach niedozwolonych przez samochody.
Ps, na, parkowanie na trawie, psucie jej i chodników.
Tak. Ale to nawet, wiesz co, to, to, to psucie i parkowanie na trawie to jest jedno, ale uważam, że on robi bardzo dobrą robotę, jeśli chodzi o zwracanie uwagi na jeżdżenie autami po ulicy.
Mhm, tak.
Bo naprawdę czasami te filmy, które on po, po chodniku, tak, my baby brain.
Po ulicy, po chodnikach.
Takim dostawczym autem widzimy, jak wjeżdża ym, człowiek na chodnik, gdzie tak naprawdę on nie ma szansy, żeby cokolwiek zobaczyć. Czy tam idzie dziecko, czy rower, czy cokolwiek, to to jest bardzo niebezpieczne. I w ogóle ja, odkąd jestem mamą i poruszam się wózkiem po ulicach i po chodnikach, no to naprawdę czasami jest tak, że przez ten auto zaparkowane, na przykład bardzo często imposty albo te D H L parkują u nas w takim miejscu, że ja nie jestem w stanie przejść wózkiem, yy, tylko muszę iść ulicą, żeby przejść dalej.
Mhm.
I w ogóle no, taki człowiek się nie przejmuje kompletnie takimi osobami.
No tak. Miejscami dla mnie y, ten Wojtek jest y, trochę za agresywny, trochę robi prowokujący.
Ja bym powiedziała, że bardziej prowokujący.
O.
Tak, ale nie agresywny.
Prowokuje i czasami tak się zachowuje właśnie tak dziwnie strasznie, ale z drugiej strony nie wiem, czy w innym przypadku to by działało to, co on robi, a faktycznie to działa, że ludzie przestają parkować w miejscach niedozwolonych, na trawach, na chodnikach, wiecie, że to serio, jak tak oglądaliśmy, to widać, on pokazuje czasami właśnie tak, że o, pusto, nie?
Tak.
Że już nie ma tutaj, nie parkują, więc to...
Tak.
No,
A, ale druga sprawa jest taka, że myślę, że gdyby on nie był taki prowokujący i nie robił takich zaskakujących rzeczy, to nie oglądałoby nam się tego tak dobrze, bo jest drugi taki kanał, ta konfitura.
no tak.
Ten człowiek też robi taką dobrą robotę.
Mhm. W ogóle słuchajcie, jak my byliśmy z Marysią na basenie, to Martyna sama skręciła mm, ten przewijak. No i to już jest przygotowane dla Tosi.
Stwierdziłam, dobra, ja lubię takie rzeczy robić, dłubać, ale co ciekawe, yy, jeszcze trzy dni temu miałam okropne bóle rwy kulszowej. Na szczęście mi to minęło i zamiast się oszczędzać, to zaczęłam składać.
No właśnie. A, a Martyna miała y, odpoczywać teraz.
Ale idę do fizjo. No, pod tymi TikTokami, jak Mateusz nagrywa nasze zakupy, bardzo często tak ludzie się dziwią, ale to co wy z tego gotujecie, same warzywa? No i w sumie ja chcę Wam powiedzieć, że te zakupy, które robimy, to są bardzo przemyślane zakupy. To nie jest tak, że ja idę do sklepu i wybieram sobie, co popadnie z półek, tylko ten proces wygląda w ten sposób, że mam na iPhone'ie mój notatniczek taki.
Na iPhone'ie, <laughs> jak musiałeś powiedzieć.
No. Najpierw sobie tutaj wypisuję, co chciałabym ugotować w danym tygodniu, tak? Czyli na przykład na ten tydzień mamy zaplanowaną zupę kalafiorową. Śniadania zawsze mamy takie klasyczki, że jest na przykład są tosty, naleśnik pieczony, owsianka, jajka i coś tam, jakieś kanapki. No i ja pod te dania potem robię sobie listę zakupów i jak jestem na zakupach, to sobie zawsze odklikuję, co już wzięłam, a co nie. Yy, więc
Boże, nie, już nie mam siły trzymać tego telefonu i głowy.
nie, no to co chciałam powiedzieć w ogóle ludziom, to co chciałam powiedzieć, to jeżeli na przykład macie problem z tym, że marnujecie dużo jedzenia, dużo wyrzucacie z lodówki rzeczy, nie wiecie co ugotować nigdy danego dnia, To bardzo polecam robić sobie takie właśnie planowanie, tak?
Poczekaj. Checklista planowana.
Czyli zaplanowanie na kilka dni. Ja zazwyczaj planuję tak na pięć dni, bo czasami jakiś obiad się rozkłada na kilka dni.
No i faktycznie nie wyrzucamy tego jedzenia, co?
Ym, Zdarza się niestety, że tam wyrzucimy, natomiast myślę, że o wiele mniej wyrzucamy.
Kurde, ja nie pamiętam, żeśmy ostatnio coś wyrzucali.
No bo ty raczej nie wyrzucasz, tylko ja.
Ja pamiętam, że kiedyś, jak mieszkaliśmy w Warszawie, to faktycznie zdarzało się, że yy, wyrzucaliśmy częściej.
No.
A teraz faktycznie wyrzucasz?
Zdarza się. Na przykład y, Mateusz, jak za dużą porcję zrobię, no to już kurczę, jest tak, że ja tego nie pakuję.
Kiedy ostatnio coś wyrzuciłaś? No dobra, za dużą porcję. Mi chodzi o, o takie spożywcze artykuły w lodówce, tak?
No to to, co się, to, co się najczęściej psuje na przykład, no to zdarza się, że jakieś, jakaś śmietana się zepsuje, jakiś jogurt.
Które się psuje. Mhm.
No ale raczej tak jest, że zjadamy to do końca.
Ale jak jest otwarte po prostu, tak?
Tak, no jak jest otwarte.
No.
A tak, żeby z przeterminowania, no to nie. Bardzo Wam polecam. To ogólnie to ja bardzo nie lubię robić tych list zakupów, bo najgorsze jest wymyśleć, co mm, się chce ugotować w danym tygodniu. I myślę, że takie przygotowanie y, listy posiłków i listy zakupów tygodniowo mi tak z godzinę, półtorej zajmuje, ale dzięki temu właśnie oszczędzamy kasę, no bo nie kupujemy jakichś przypadkowych rzeczy i oszczędzamy żywność.
Mhm.
I ja codziennie nie muszę się zastanawiać, aha, okej, dobra, co ja dzisiaj muszę ugotować, tylko po prostu zaglądam do telefonu, patrzę, co jeszcze nie ugotowałam w danym tygodniu i gotuję.
Mhm. Spoko. No to polecamy. A my oglądamy dalej. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał vlog. Pamiętajcie, żeby nas subskrybować, komentować i zostawiać lajki. To dużo daje. Dzięki Wam y, mój, nasz, nasz kanał może się rozwijać i wybijać.
No, w sumie bardziej twój, co?
No nasz, no my tutaj jesteśmy.
Nie, ja tam jestem takim dodatkiem tylko.
<laughs> Tu ludzie ci powiedzą, że wcale tak nie jest. No bo Martyny też, no zobaczcie, jak Martyna dużo gada tym, ale ja się cieszę, że Martyna dużo na tych vlogach jest yy, i że chce mówić do was, bo yy, no to jest takie nasze wtedy, nie? Dlatego to nie mój kanał, tylko nasz. Dobra, kończymy. Ja już jestem tak zpadnięty, nie mam siły.